Halo, halo, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wszystkim dobrze znane i lubiane, mam nadzieję, Margonem. Także, o chwila. Odpiszę, że mamy dziesiątkę. Pewnie i tak to zejdzie dość sprawnie. A zaraz przejdziemy do tematu głównego odcinka, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten mikrofon za daleko, za blisko nie jest, bo zawsze się zastanawiam, gdzie go umieścić. Tutaj szać pykniemy. Na sam pierw czytam. A, no dobra. <laughs> Zimno jest, także myślę, że to, no to raczej będzie formalne, bo tutaj dość porządne kumają ludzie na tych przedziałach. A. Chyba tylko ja jeszcze tutaj uderzam górką. No to na szybciutko. No dobra, dla siebie. Czy tam na siebie. No, tak jak myślałem, nic fajnego nie spadło. Także no cóż. To teraz sobie przejdziemy w takim razie, moi drodzy, do tematu głównego odcinka. Tylko ja jeszcze sobie stąd wyjdę. Cóż, jak zwykle nie ogarnąłem, że źle wam zaznaczyłem okienko, bo na dole się nie wyświetlało wszystko tak, jak powinno. Więc dobra, TPK do Ithan sobie zaliczymy. I moi drodzy, słuchajcie, tematem przewodnim dzisiaj będzie, dlaczego gramy jeszcze w Margonem, skoro większość ludzi biega sobie w legendach, jest dużo botów, no i nie da się za bardzo tutaj ogarnąć. O, nie da się już za wiele ogarnąć, jak ktoś nie ma jakiegoś tam super nie wiadomo jakiego eku. Swoją drogą zobaczcie tutaj rękawice życia i śmierci Cwaj <clears throat> z wakacji. Także udało się. I cóż, powiem wam szczerze, że ja sam grałem kiedyś dużo więcej. Na pewno jak się zaczynało grać w podstawówce, później w gimnazjum, w szkole średniej już tak trochę mniej. Były jeszcze osoby, które nas gdzieś tam do tej gry zachęcały, tak jak legendarny Zahhak, Comandosik, Pure, czy wiele, wiele innych osób, o których już też nie pamiętam.
Także no na pewno było z kim, gdzie, dlaczego, po co, na co, z kolegami w szkole, czy to jak mówił Zahhak w bibliotece. Teraz już no niestety to samo to nie jest, ale powiem wam szczerze, jak pewnie trafiacie gdzieś czasami w internecie na jakieś takie rolki, gdzie jest ta nostalgia poruszana, jakieś stare boisko, jakieś tutaj, no, jakaś, nie wiem, burza, cisza, <laughs> nie, dobra, to już gadam głupoty. Ale jakieś takie stare, nostalgiczne miejsca, w których byliście kiedyś. Wstawaliście rano, szliście na łąkę, fajnie, pięknie, zero stresiku. To może, być może niektórym się po prostu to kojarzy ze starymi czasami takiego błogiego spokoju i braku zmartwień, gdzie chodziło się do szkółki i miało się wszystko w dupie po prostu i było fajnie. Jedyne, co chcieliśmy zrobić, to wrócić sobie ze szkółki, pograć margonem, zbić Herosa, zbić Elitę dwójkę, dropnąć Hero czy legendę i być szczęśliwymi ludźmi wtedy jeszcze prawdopodobnie dziećmi, bo mi stuknie w tym roku no 25 lat, więc podejrzewam, że większość z was równie nie jest taka, powiedzmy, młoda, chociaż wiem, że to teraz tak, no umówmy się, kto zaczyna grać w Margonem teraz, nie? Poza takimi wyjadaczami starymi, powiedzmy, jak, nie wiem, ja, ty, on, ona, ono, jemu, jej, jego i tak dalej. Także no mi się wydaje, że to tak nie opłaciłem depozytu. Opłać. Zapłać 1M. Mogę sobie już włożyć? No. To opłacimy sobie w takim razie z tego. Z Pandory. Przeloguj. No i się rozbiłem. I teraz na nowo będę musiał koncepcję swoją zbierać. No umówmy się, kto dzisiaj zaczyna grać w Margo, nie znając tej gry? No bo zwróćcie uwagę na to. O, mogę sobie TPK kupić. Zwróćcie uwagę na to, że my w to gramy jeszcze, bo gdzieś tam nostalgia, wspomnienia, przyjemne, miłe chwile, darcie mordy, uje, muje, dzikie węże i tak dalej. No ale prawda jest taka, że no, trafiasz tutaj na ten świat w 2000, załóżmy, nie wiem, 10 roku. Nie no, przesadziłem, w 2005. To masz teraz około 20 lat. No i ty wkraczając jakby do świata gier, masz już takie gry jak, no nie wiem, czekajcie, 2005.
To w zależności co kto gra, ale popatrzcie, jest jakiś Cyberpunk, jest Red Dead Redemption, jest Wiedźmin, jest, nie wiem, Horizon, jest, słowo mi teraz uciekło, to z zombiakami, Dying Light. No i wiecie, takie gry są, albo jakieś MMO, czy coś, no do Metina, czy do Margonem myślę, że już ciężko jakieś osoby zachęcić. No a administracja raczej nas, jakby to powiedzieć, nie rozpieszcza. No i cóż, no fajnie, że niby walczą, próbują, bo nie jestem w temacie, raczej nie próbują, bo te boty jednak chyba zeszły na jakiś taki dalszy plan. Na pierwszym co? Dobra, zabiorę se to. Coś z tym zrobię kiedyś. No i cóż, no te boty to tak, no nie pomagają. Już nawet nie chodzi o to, że ludzie tryhardują i mają legendy, tak, bo ktoś poświęcił czas czy pieniądze i no i ma, tak? Ja zawsze gdzieś tam preferowałem taki luźny tryb giercowania, że się tak wyrażę, a nie jakiegoś tam tryhardowania. Każdy ma wybór, tak, ale jakbyście mieli, pardon, jakbyście mieli zachęcić jakąś nową osobę, waszego znajomego, znajomą, babcię, ciocię, mamę, dziadka, pradziadka, wujka, kuzyna, psa, kota, no to powiedzcie mu teraz, że jest taka fajna gra MMO, RPG z 6 profesjami i żeby sobie zagrał, bo jest fajna. To on zobaczy ten pixel art, czy jak to się odmienia i powie, że nie, bo on tu ma trójwymiarowe, super niesamowite gry, w których jest historia, fabuła i tak dalej, które się nie opierają na turowym trybie gry. No wiadomo, że są jakieś różne gry, co się też na turówce opierają, ale wiecie, macie, nie wiem, Black Deserta też, jeśli chodzi o takie MMO. No Albiona macie, macie, co tam jeszcze jest, no nie wiem, Genshin jest, wiem. Dużo jest tych tytułów, tak? Każdy gdzieś tam pod swój charakter może sobie grę dobrać i tak dalej. No i cóż, no to nie ma być, wiecie, raczej gdzieś tam odcinek na zasadzie, kiedy Margonem się skończy, bo tego nie wie nikt. Albo kiedy się wyludni na serwerach i będzie jak na Brutalu, no to tego nie wiadomo, tak? No ja osobiście bym raczej nie życzył tego, bo mam dość dużo też fajnych wspomnień z tą grą, nawet gdzieś tam mój depozyt może coś powiedzieć o wspomnieniach. Sobie teraz do niego zajrzę, bardzo proszę. 2000 to był który rok, nie wiem, ale tu zaraz coś będzie. Wielkanoc 2015, byłem jeszcze lat 15. Bardzo proszę. Promocja z CD Action 2014 rok. No. Już się grało.
Ale uwaga, proszę państwa, pokaż profil, zobaczymy sobie mój profil, nie? Jakiś to fantastyczny mam, nie? Nie, to już nie o to chodzi. Dni spędzonych w grze, nie? To zobaczmy, ile ja gram po prostu w tą fantastyczną grę. Żeby nie było tu sarkazmu, nie ma, tak? Podzielimy sobie 4942 dni na 365, ponieważ tyle ma rok. Mam prawie 14 lat stażu w tej grze, czyli gram w tą grę więcej niż jakby podzielić mój wiek na pół. To było z 12,5 zaraz. Czyli połowę życia ponad spędziłem w tej grze. No wiadomo, że to nie tak, że ja tutaj hardowałem i tak dalej. No sobie widzicie, kiedy konto zostało założone. Więc no cóż, są aktualizacje, wszystko fajnie, są animowane nowe postacie, nowe grafiki, wszystko, mechaniki w ogóle, ale no mi się wydaje, że gdyby oni chcieli... Gdzie ja mam iść expić? A gdzieś tu pójdzie. Że gdyby Garmory chciało przyciągnąć graczy na nowo, no to no wiadomo, że tej gry już nie mogą zmienić na to, co było, ale jakby zrobili coś, co wygląda jak... Czemu ja tutaj z dwójką expię? No, może to... No, zróbmy tak. Musieliby stworzyć jakiś nowy serwer ze starymi grafikami, starymi mobami, starymi lotami, ze starymi lokacjami, wszystko wiecie, żeby było tak jak dawniej. No stare Itan, no to wtedy łezka wokół by się zakręciła prawdopodobnie większości graczy, którzy mają z tą grą jakieś tam lepsze, mniejsze wspomnienia. Ile ja wam nawijam? 10 minut, dobrze, no to w takim razie ja se łyka wody z soczkiem wezmę. I cóż wam powiem, no wydaje mi się, że mój przypadek jest taki jak był u wielu, że prawdopodobnie dość dużo osób się też powykruszało z wiekiem, że oni już nie chcieli grać, że gdzieś tam tryhardowali. To już nawet, no nie wiem, no, zestarzeliśmy się, tak, nie ma czasu na granie, albo nie chcemy, mamy inne hobby, nie wiem, zainteresowania, żona, dziewczyna, pranie, gotowanie, nie, może się ktoś gdzieś wyprowadził, może ktoś jest na Alasce, może ktoś mieszka w Kanadzie, może ktoś się poznał z panią Koreanką. No wiecie, historie są różne, ale to już takie, bym powiedział, niuanse.
Czy jak to się fachowo odmienia, a my się teraz udamy do Oazy Siedmiu Wichrów. Najlepiej by było, jakbym przyszedł tutaj sobie prawdopodobnie moim setnym magiem, wziął kulę ognia, ale już niestety bez zamrożenia, bo kiedyś była kula z zamro. Poekspił sobie na mumiach, skarabeuszach i antykach i wtedy bym wam dopiero zrobił takie o, Flinta Awanturnika. 2014 Wielkanoc dwuręczna broń na Paladyna. A wycofane mamy, to wtedy mielibyście nostalgię, jak Zahhak przechadzał się przez pustynię i mówił, jak to spadł z łóżka i wagoniki z węglem, z jakimiś balami tam tory i w ogóle pod nim. A to już wiecie, tyle razy się oglądało, że już się zna na pamięć. Oczywiście wiadomo, kim Zahhak jest, ale tutaj nie będziemy o tym mówić. Kto wie, ten wie. Swoją drogą, póki jeszcze utrzymuję jakąś tam waszą uwagę, to jak wam się podobają moje materiały, czy nie wiem, z Margonem, jak teraz oglądać odcinek, czy z innych filmików, może sobie też zajrzeć na playlisty. Tam jest jakiś Wolfenstein, Far Cry, Heroesy i tak dalej. Jakbyście chcieli inne gry pooglądać. A ja was jeszcze poproszę o suba, jak was interesuje tematyka gier, jakichś takich rzeczy. Mobilizuję się też, żeby coś z grafiki 3D tam wam powrzucać, jakiś może poradnik z kart graficznych, nie wiem, z czegokolwiek. Coś się nie mogę zebrać, bo to więcej czasu potrzebuję. A studia inne rzeczy blokują, także łapka w górę, komentarzyk, co tam sądzicie, może jakieś pomysły inne. Może chcecie grę zobaczyć, czy coś, także ja mu zapodaję błyskawiczny atak i zdruzgotanie. A żebyście nie byli zdruzgotani, strzelcie tego suba, naprawdę warto, polecam, pozdrawiam i tak dalej, ale oczywiście jeszcze odcinka nie kończymy. Chociaż mam wrażenie, że ten największy wątek mi już uciekł. Ale przejdziemy się na stare sioło. Nie, na ciche rumowiska. Chociaż powiem wam szczerze, że większość rzeczy już prawdopodobnie powiedziałem. Wydaje mi się, że mógłbym wrócić do jakiegoś takiego, załóżmy, częstszego grania, bo też od takiego albo wejdę od wielkiego dzwona, albo raz dziennie sprawdzę sobie 15 minut do pół godziny pogram i uciekam. Jakiegoś tam tytana, nie tytana, tylko kolosa zbiję i to wszystko. No i w sumie to tak to wygląda. Jakby się pewnie zebrała jakaś większa grupa osób, z którymi można byłoby pograć na Discordzie, to podejrzewam, że chętnie bym też wrócił do starych, dobrych czasów i gdzieś tam jeszcze się nacieszył tą jakże niesamowitą grą. Zaletą Margonem na pewno też było to, że Że grę możecie odpalić w dowolnym momencie i możecie ją też wyłączyć w dowolnym momencie. Możecie pograć 13 minut, 47,5 minuty, godzinę 15, czy 3 dni 8 minut i 2 sekundy. A tutaj wiecie, chodzi o to, że no gry, jak macie godzinę czasu wolnego dziennie, załóżmy, na to granie przeznaczone, no to grę fabularną, moim zdaniem przynajmniej tutaj, prawda, osobistym, ciężko odpalić. Mały to ma sens, bo zanim się zagłębicie w fabułę, zaraz trzeba wyłączać. Granie tam w Counter Strike'a czy w LoL'a, no też różnie z tym może być, ponieważ rozgrywka też może trwać troszeczkę więcej niż przewidujemy. No i tutaj Margonem ma jednak plus. Wiadomo, że już nie jesteśmy tutaj w czasach podstawówki i jakby mama nam nie mówi, synu wyłącz komputer, bo ci się oczy zepsują, czy coś podobnego. No ale jednak już sobie sami gdzieś tam planujemy ten nasz dzień i czy to po pracy byśmy chcieli coś sobie porobić, czy wyjść z kimś, czy może, nie wiem, praca, studia, żona, rodzina, dziecko, było mówione. Kot, jastrząb, nietoperz, papuga, zwierzątka i tak dalej. Do opieki ktoś może ma też się zająć trzeba, psa trzeba wyprowadzić, czasem ugotować, albo nie, jak ktoś nie musi, ale to już wymyślam. No ale w każdym razie wiecie o co chodzi. Tutaj temat jest tak rozległy, że mógłbym o nim tak naprawdę dyskutować do dnia jutrzejszego, a nie chcę was też już zanudzać. Myślę, że jakieś tematy podobne mogłyby się za jakiś czas pojawić. To wtedy byśmy sobie też, myślę, chętnie pogadali. Jak ktoś z was wytrwał do tego momentu, to możecie mi zadawać jakieś pytania. Czy ogólnie, czy propos gry, czy coś, to chętnie odpowiem. Bo nie wiem, może jakieś pytania się znajdą do starego wyjadacza. Może z kimś gdzieś kiedyś klikałem, także tak. No i wydaje mi się, moi drodzy, żebym was tutaj jakoś super nie zanudzał, to będę się z wami powoli żegnać. A jeszcze tylko się przeloguję na Perkuna i odkryję karty. Albo odkryjemy kolosa. Teraz zobaczymy. O, dźwięk jest. Dajcie zapa. Zapa, proszę. Szanowni Państwo, nie wiem, czy oni, ilu ich tu jest. Jakiś paladyn ze starym outfitem. No mówię, wylegowani wszyscy, a patrzcie, co ja mam. Skąd ja mam te itemy, co? Aha, biłem coś. Kolosa. No dobra. No to No to prawdopodobnie w tym miejscu się, moi drodzy, rozstaniemy. Ja się jeszcze tylko tutaj wylekam. Wylekam się pierniczkowymi domkami oraz zimowym koktajlem i żółwik wam zamknie się w sobie niestety. Także cóż, takie żółwik, twardy żółwik. Popatrzcie na te błogosławieństwa jeszcze zanim się pożegnam. To był game changer tamtych czasów. Podwójne leczenie, dotyk anioła. No bo normalne bogo ma chyba tam połowę z tego, 80 punktów będzie na tym poziomie, nie? No 84, także no tutaj to wiecie. Loterią za chyba, nie wiem, 70 czy 80 złotych zdobywało się lepsze itemy niż dzisiaj, mam wrażenie, za 200 czy 300. Ale jak się gdzieś tam zaangażujecie i w ogóle i te sprawy, to może też strzelę jakąś loteryjkę. Miałem robić w grudniu, po południu, jak to się mówi. Niestety nie wyszło. I widzę, że muzyka już tutaj tak fajnie się uspokaja i zmierza chyba już ku końcowi. Ja się zaraz zapowietrzę, bo ciągle do was nawijam, żeby było co tutaj słuchać, nie przynudzać, także myślę, że już powoli będę się z wami żegnał. Także moi drodzy, pięknie wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, że mi coś skomentujecie, dacie suba czy łapkę w górę. A ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko i do następnych odcinków w Margonem i pewnie innych grach, bo też pewnie coś nagram. Także trzymajcie się, cześć!